Cześć kochani, tu Agnieszka i zapraszam Was dzisiaj na Mierzymy Bershkowe. I powiem Wam tak, że zamiast ze strony Bershki zamówiłam z Zalando rzeczy z Bershki, bo tam jest Bershka dostępna. Natomiast nie byłam pewna co do niektórych rzeczy, więc stwierdziłam, że Zalando ma taką politykę zwrotów, że jest po prostu łatwiej, bo mogę sobie odnieść do punktu i mi to wszystko odeślą, nie ma problemu. A z Bershką musiałabym chyba, zdaje się, coś więcej kombinować, także zamówiłam wszystko po prostu przez Zalando. I ile ja mam rzeczy? Zaraz Wam powiem. Mam 5 rzeczy, tak, mam sukienkę, mam bluzę i w ogóle zaraz Wam wszystko pokażę. Także jeżeli jesteście ciekawe, co mam, co dzisiaj mierzymy, to zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Jeżeli film będzie się Wam podobał i Was trochę zrelaksuje, to zostawiajcie kciuka w górę. Możecie też subskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Zapraszam Was też do śledzenia mnie na Instagramie, jeżeli macie na to ochotę. I słuchajcie, zaczynamy! I wyciągam pierwszą rzecz i to jest, zdaje się, sukienka. Czekajcie, made in Turkey, czyli wyprodukowano w Turcji. Zobaczymy. Tak, możliwe, że to jest ta sukienka, której byłam bardzo, bardzo, bardzo ciekawa. Taka dresowa sukienka, tak, to jest to. Coś takiego. I słuchajcie, tak, to jest krótka sukienka o prostym fasonie, z takimi przeszyciami z przodu i zwężająca się tutaj, te szwy się tak zwężają od ramion, natomiast ramiona są bufkowate. Ona chyba będzie dosyć krótka, jak tak na nią patrzę, ale nie jestem pewna. Wygląda też, jakby była w czymś lekko uciapana, albo jakby była taka wada fabryczna, wady fabryczne, jakieś takie plamki. Znaczy tak, ona chyba jest taka trochę faded, czy jak to tam się mówi, ale coś tutaj mi się nie podoba w tym jednym miejscu. Ale to zobaczymy. Jak będę zakładała, to wtedy będę miała troszkę inne światło i będę lepiej widzieć. Także taką sukienkę sobie wybrałam i ona to w ogóle chyba kosztowała 29,99, bo wybrałam te rzeczy, które są teraz na przecenach, na takich promocjach fajnych. Już patrzę na tej kartce, nawet nie 29,99, tylko 27,90, więc tanio jak barszcz. I stwierdziłam, że może całkiem fajnie leżeć i być taka, wiecie, taka cozy, taka wygodna po prostu, komfortowa w noszeniu, właśnie luźna, nieopinająca, także coś takiego. Ja ją mam w rozmiarze S. W rozmiarze S? Wydawało mi się, że zamówiłam ją w rozmiarze M. Nie no, S tu jest pokazane. Okej, no dobra, to <laughs> widocznie zamówiłam w S, może nie było już M-ki po prostu. Także coś takiego. Zobaczymy teraz na skład. Kurczę, fajna jest, taka chill, taka totalnie chill się wydaje. Oby była dobra na mnie. To jest 100% bawełny, więc też składowo jest bardzo fajna, prosta i myślę, że można dodatkami będzie, jeżeli oczywiście będzie dobra, tutaj fajnie przy niej pokombinować. Także mierzymy. Wiecie co, nie mogłam się doczekać mierzenia tej sukienki, ale ona jest chyba na mnie za mała.
Za mała jest, za ciasna jest tutaj, tak jakby tu chciałabym, żeby ona była luźna. O kurczę, ale teraz mi szkoda. Strasznie, bo może i ona docelowo powinna być obcisła, ale gdyby na mojej sylwetce była taka lekko trapezowa, prosta, to wyglądałaby dużo, dużo lepiej, a w tym momencie, no nie, tak nie będę chodzić, tak nie wyjdę. Góra mi się podoba. Gdyby to nawet była bluza na przykład, to też by mi się bardzo podobała. Ale to, jak się to układa u mnie na biodrach, to no niestety, nie za bardzo. Pokażę Wam. Widzicie, pupę opina tak dość mocno. Myślałam, że będzie luźniej. Gdyby była MK, popatrzę jeszcze, to sobie może zamówię M-kę, bo ona mi się sama w sobie bardzo podoba. Natomiast no jest w ogóle też strasznie tania, no nie czarujmy się. Natomiast tak jak wygląda, no to nie za bardzo. I zostawiałam ją z kowbojkami takimi białymi z Sheina. W sumie mogłaby być też ze sneakerami, jakimiś z botkami innymi ciemnymi, ale jakoś tak po prostu miałam pod ręką. Także tak się prezentuje i no nie zostaje ze mną. Myślę, że się ze mną zgodzicie. Druga rzecz, którą mam, to nie pamiętam, co to jest. Czekajcie, zaraz sprawdzimy. Sukienka, sweter. Tak, to jest sweter neon yellow. To jest neon green jak dla mnie, nie yellow, no ale dobra. Rozmiar M i to kosztowało 41,90. I wiecie co, nie pamiętam totalnie po prostu, co ja zamówiłam. Jakoś tej jednej rzeczy chyba, mam nadzieję, że więcej <laughs> pamiętam, ale tej jednej rzeczy nie pamiętam, nie wiem dlaczego. Zobaczmy. Aha, o, to na pewno już mi się nie podoba. Widzicie, jest ściągacz taki na dole. Ja nie lubię takich ściągaczy, one nie są dobre dla mojej sylwetki raczej. Góra jest z golfikiem, rękawy znowu są takie luźniejsze. Chociaż może akurat się będzie dobrze układać, no zobaczymy. Jeżeli chodzi o skład, to mamy tutaj 97% wiskozy i 3% elastanu. Kurczę, kolor mi się bardzo podoba, fasonowo też mogłoby być fajne, ale jakoś ten ściągacz na dole, nie wiem, czy ja go nie zauważyłam, czy o co chodzi. Także coś takiego też, fajny kolorek, bardzo taki wiosenno-letni, podoba mi się, ale zobaczmy, jak wygląda. Okej, to teraz chwila prawdy z tym przyodziewkiem. Tak. Czy to jest coś, co mi się podoba? <laughs> No na mnie mi się nie podoba, szczerze mówiąc. Wygląda to dziwnie. Tak <laughs> nie wiadomo jak. Znaczy, no to powinno być podwinięte, ale to i tak znowu jakoś tak nie sprzyja mojej sylwetce, zdecydowanie. I w ogóle tutaj jest wszystko takie fajnie przeskalowane, luźne, prawda? Tak sobie wisi, ale wygląda to jakoś tak mało jakościowo, mam wrażenie. I w ogóle nie, no tutaj masakruje. Masakruje mi tutaj sylwetkę gorzej niż jest sama w sobie zmasakrowana. Pokażę Wam jeszcze z boku, jak to wygląda, widzicie?
Z tyłu nie układa się to na mnie ładnie. Także to będzie na pewno do odesłania. I nie czuję się w tym też jakoś dobrze. Chyba wolałabym, żeby był taki luźniejszy po prostu fason, który mogłabym sobie włożyć w spodnie, bez żadnego ściągacza, bez niczego takiego. Chociaż poczekajcie, spróbuję to włożyć. Nie, nie, nie gra mi to totalnie. Nie? Myślę, że się zgodzicie ze mną. Dobra, idziemy dalej. Okej, powiedziałam Wam, że nie <laughs> pamiętam zielonej rzeczy, co to jest, ale mam kolejną, której nie <laughs> pamiętam. Nie wiem, o co chodzi, jak ja to zrobiłam. Ale następne dwie pamiętam na pewno, także spoczy. I to jest, aha, to jest sukienka, taka podkoszulkowa i ona ma usztywniane ramiona, tutaj takie poduszeczki, wiecie, to takie wysztywnienie a la Mad Max, które bardzo lubię, z którym się polubiłam właściwie w tym sezonie, bo wcześniej takich rzeczy było jak na lekarstwo. I tutaj mam rozmiar M i ona jest rzeczywiście taka jak podkoszulka po prostu. Nie wiem, czy mnie to cieszy, czy mnie to nie cieszy. Taka dłuższa, wiązana w talii paskiem. Kurczę, nie wiem, ona będzie pewnie prześwitująca dosyć mocno, w sensie no tak jakbyście podkoszulkę ubrały na ciało. Nie widzę tego teraz. Kolor jest taki ecru. I z założenia ona mi się bardzo na modelce podobała, ale jak tak patrzę na nią w tym momencie, to ten materiał... No nie wiem, tak nie do końca jestem przekonana. Zobaczmy tutaj na skład. 95% to jest bawełna, 5% to jest elastan. I zobaczymy jeszcze, ile ta sukienka kosztowała. 59,90. Tak, to ta. Ta góra bardzo mi się podoba, ale nie wiem, jak to wszystko się będzie układało po prostu na sylwetce. Mam takie dziwne wrażenie, że to bardziej <laughs> takie koszula nocna. Ale dobra, zobaczmy. Kirosławek, a ty jak zwykle do lustra, nie? Chodź, przywitamy się. Chodź, przywitamy się z daleka, bo mamy ustawioną stałą ostrość. Dzień dobry Państwu, jestem Kirosław i coś chcę, jak zawsze. Ach, siedziałam na balkonie i jestem taki cieplutki, że hej, uciekaj. Dobra, słuchajcie, ta sukienka już widzę, że jest prześwitująca. Mam czarne majtki na dole i je po prostu widać. Nie prasowałam jej, bo szczerze mówiąc, jak ją wyciągnęłam i popatrzyłam z wami na nią, to stwierdziłam, że zmierzę ją, ale nie do końca jestem przekonana i myślę, że od razu, tak jakby od razu docelowo sobie pomyślałam, że raczej jej nie zostawię i chyba podtrzymuję moje zdanie. Nie podoba mi się, jak wygląda. Nawet gdyby była wyprasowana, to myślę, że niewiele by to zmieniło. W ogóle te poduszki, które tutaj są, ona jest, mam wrażenie, na mnie za duża troszeczkę, bo te poduszki tak już zaczynają tutaj zjeżdżać, a poza tym bardzo są zaznaczone. Bardzo je widać. Myślałam, że ona będzie taka trochę bardziej mięsista. Jakoś tak jak patrzyłam na modelce, to mi się to bardziej podobało. I jeżeli chodzi o to, jak się układa na biodrach, to też, no tak jakbym miała jakąś zwykłą podkoszulkę na siebie założoną. Nie jest to tak do końca mój vibe.
Może na nastolatce <laughs> by to wyglądało tak jakby, wiecie, trochę bardziej chill, ale jakoś ze mną nie do końca jest zgrany, mimo że to wiecie, że jest taki motyw, który bardzo lubię, to nie, tutaj jestem też na nie. Kolejna rzecz to jest coś, co Wam kiedyś pokazywałam odnośnie filmu Nigdy tego nie założę i pokazywałam Wam taki komplet z Bershki, o którym w sumie mówiłam, że mi się podoba, ale to były spodnie dresowe z falbanami takimi <laughs> dziwnymi i do tego bluza właśnie, właściwie to taka chyba jest kangurka, no, kangurka z falbanami. To jest dokładnie to. I zamówiłam, ale zamówiłam tylko tą górę. No bo nie będę chodzić w dresie z falbanami, jakoś tak nie przekonuje mnie to do końca, ale zamówiłam tą górę i ona kosztowała 39,90 i też ją mam w rozmiarze M, z tego co tutaj jest napisane, tak? Także coś takiego. Nie wiem, zamówiłam to szczerze mówiąc, żeby po prostu sprawdzić. Już widzę, że tutaj mamy taki typowo bluzowy materiał, natomiast to są takie, ja wiem, no nie satynowe, ale z takiego cienkiego materiału te falbanki. Może to ciekawie wyglądać, a może niekoniecznie. Bardzo byłam ciekawa, więc tak jak mówię, zamówiłam z czystej ciekawości. Jeżeli chodzi o ten skład, to mamy tutaj poliester 100%, ale to chyba chodzi o te falbanki. Natomiast 83 bawełny i 17 poliestru to jest ten materiał zasadniczy. Jest zapinana z takim golfikiem, nosząc to jako bluzę jeszcze spoko, by przeszło. Natomiast już Wam mówiłam, że idea kangurki jako kurtki nie do końca mnie przekonuje, ale właśnie w takiej bluzowej wersji mogłoby być gites. O, już prawie <laughs> założyłam. Także słuchajcie, mierzymy. No na razie mi się... O nie! <laughs> Słodziakowa jest ta bluza, ale popatrzcie na to. Jest taka too crop, jak dla mnie. Spróbuję to zapiąć do końca. Jest też dosyć obcisła pod szyją, ale nie, no to dla mojej sylwetki niestety, no trochę ją podkreśla nie tak jak powinno według mnie. Przynajmniej na tyle, na ile ja tutaj widzę w tym. Chociaż w sumie, no może nie byłoby złe, ale to u mnie nie przechodzi niestety. Ja mogę mieć coś krótszego, ale takiego, żeby jednak zachodziło na te spodnie. A tutaj jak mi brzuszysko wystaje, no to nie ma bata, żebym w tym chodziła. Także bluza sama w sobie jest śliczna, bo mi się podoba, ale nie na mnie. Po prostu. Także, szkoda. Widzicie, z boku fajnie wygląda, bo tutaj się tak dużo dzieje <laughs> nagle. Z tyłu wygląda w ten sposób, nie wiem nawet jak, aha, tak prosto. No myślę, że o tutaj najgorzej to wszystko wygląda, jak sobie tak stanę tyłem, nie? Te moje love handles i tak dalej. Za dużo chipsików ostatnio. Jak siedzę w domu, to uwielbiam chipsy wcinać, przepraszam, wiem, to niezdrowe i tak dalej, no ale tak mam. Także, no, spoko jest bluza, ale nie na moją sylwetkę, tak najszybciej można powiedzieć. Dawajcie znać, czy Wam się podoba, czy nie i idziemy dalej. I ostatnia rzecz, którą mam i pamiętam, to jest kombinezon, czarny kombinezon, taki lejący, luźniejszy, coś w tym stylu lejący, jak to brzmi w ogóle, lejący się kombinezon, jeżeli chodzi o materiał. I Okej. I faktura jest taka. Pokażę Wam tą fakturę, bo to jest dosyć chyba ważne. Nie wiem, czy mi się podoba, szczerze mówiąc. Jakoś tak bardziej zakładałam, że będzie ten materiał gładszy troszeczkę, ale w sumie to też nie wygląda jakoś niefajnie. Popatrzcie, jakie tu jest fajna talia, bo jest pod biustem odcięte w taki trójkąt i właśnie do talii. Może to się ładnie na sylwetce układać. Mam tutaj rozmiar M i ten kombinezon kosztował 59,50. On jest długi, z długimi nogawkami, takimi dosyć luźniejszymi. Widzę, że ten krok też jest tak, kurczę, dosyć nisko. Takie palazzo po prostu nogawki. Taki kombinezon też wyczaiłam. On ma trochę bufkowane rękawy, więc może wyglądać ładnie na sylwetce. Nie wiem, czy na mojej będzie dobrze się prezentował, ale ogólnie sam w sobie jest bardzo ciekawy, także mierzymy. Wiecie co, zakładałam ten kombinezon naprawdę z wielką nadzieją, ale jak widzicie, już nawet butów nie założyłam. Zakładałam go z wielką nadzieją, bo sobie pomyślałam, że może chociaż jedna rzecz będzie taka naprawdę, naprawdę fajna, naprawdę mi się będzie podobała. I mi się też nie podoba. Ostatnia rzecz, nie wiem, o co chodzi, bo jak ostatnio robiłam pod koniec zimy już z nowych kolekcji właściwie mierzymy z Bershki, to były po prostu takie totalne sztosy i tam mnóstwo rzeczy sobie zostawiłam, znaczy mnóstwo, no zostawiłam sobie te rzeczy, które mi się podobały, a to wszystko, co teraz zamówiłam, jest jakieś takie nijakie. I powiem Wam szczerze, że jak założyłam ten kombinezon teraz, to on wygląda naprawdę tak bazarowo. O ile w ogóle <laughs> bazarowo. No, na mnie nie wygląda dobrze. Może jeżeli ktoś by miał większy biust, węższą talię i jakoś tu by się to inaczej układało, ale nie. Zdecydowanie nie. Zdecydowanie to jest takie badziewne po prostu, co tutaj dużo mówić. No także słuchajcie, dzisiejsze berszkowe mierzymy nie wyszło i wszystko odeślę, po prostu wszystko odeślę. Nie owijam w bawełnę, bo nie ma tutaj nic, co by mi się spodobało jakoś, także nie będę zostawiała sobie ani jednej rzeczy. Mam nadzieję, że się trochę rozerwałyście przy tym filmie. Jeżeli Wam się podobało, to zostawiajcie kciuka w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!